Siemano, ja jestem Rozy, dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku na tym wspaniałym kanale i dzisiaj jest druga część odcinku Koło Fortuny w Brawl Stars. Losujemy, którym kolorem gramy.
Ja teraz.
I jest oczywiście mój brat, czerwony.
Dynamike. Mam idealnie.
No to teraz zaraz będę ja.
Akurat na niego patrzyłem, jak powiedziałeś czerwony.
I teraz będę ja miał też czerwony.
Co jest?
No to tu czerwony raczej jest prostą sprawą. Tu raczej dużo zadymiarzy ma czerwony. Frank nie ma. Colt ma na przykład, ale nie chcę chyba nim grać. Ty grasz Dynamike'iem.
Chyba że ja zagram Coltem, a ty Dynamike.
Dobra, bo ja mam gadżet do niego i mam dziewiątą moc. Dynamike.
A ja to
Mam czerwony, bo godło PSG. Mam skina do Dynamike'a.
A może też inna jakaś mapa, na przykład zbiorę klejnotów.
Nie no, nie dobra. Albo może no, knockout, knockout. Nie ma napadu, jest gorąca strefa.
Dobra, no.
A na strefę się nadaje, bardziej nadaje doktor taki El Primo, Shelly, Bull, Frank.
Lecimy.
Bo on...
Ty, ale przecież El Primo ma trochę czerwonego.
No w sumie...
Co jest?
Ale oni mają Franka. No ale on stoi w miejscu, jak atakuje.
Ej, co to jest po prawej? U góry.
To jest Charlie. Tylko ma skina z karnetu.
A. Ja nawet nie wiedziałam, że taka postać istnieje.
No ona została dodana, jak nie grałeś, więc...
No wiem, no właśnie, ja też tak dawno nie grałem, że dużo tych postaci przyszło.
I... Bo zabiłem Nitę. No kilkanaście co najmniej.
Udało.
Bo może mój brat skończył grać, jak był chyba sezon 10 albo 11 może.
I wtedy miałem chyba 4 lata.
A ja zacząłem ogólnie gry... Nie no, 4 lata nie. 4 lata miałeś, jak był 2020. Nie, jak był na... Tak, 2020. To wtedy ja zaczynałem grać. Wtedy ty już grasz od 2019. Przecież ty grasz kilkadziesiąt dni od wcześniej.
A, taka ciekawostka właśnie, ja pokazałem Kubusiu, że taka gra w ogóle istnieje.
Ja wam powiem kiedy. Na przykład jak przed dodaniem, przed upgrade'em z PSG i dodaniem Jackie Kiełka.
No, wtedy ja powiedziałem Kubusie o tej grze.
No i ja zacząłem grać na tym koncie od pierwszego sezonu. Czyli jak dodali Gale'a. Dobra, ta Charlie już nie żyje.
No. Ej, co to było? Byłem jakimś kwiatku.
No.
Ła.
Weź w kopę.
Ła! Ła! I prawie od kolcy bym zginął.
No to trzeba uważać na te kolce, bo są zdradliwe.
Ojej.
Ej, zwycięstwo plus 8. Jakiegoś takiego questa wypełniłem. Teraz ja będę losował pierwszy.
Dla ciebie.
No, dla mnie. Kolor. No to let's go.
Lecimy dół.
Dobra, i pierwszy dla mnie będzie kolor pomarańczowy, a dla mojego brata będzie kolor żółty.
No nie, nie mam na chyba takiej postaci.
Ja mam pomarańczowy. No ja mam łatwy kolor. Bardzo łatwy. Tutaj może wezmę kogoś, kto ma mało puszek. Pan P ma albo żółty. O, może Mandy ma? Nie ma.
Ja mam prawie, ja największy żółty to mam w Shelly.
Perl. No kurde, mi będzie ciężko pomarańczowy znaleźć. Czy znajdę w ogóle pomarańczowy? Cały czas mają jakieś postacie żółte albo złote.
A ty jaki pomarańczowy masz?
No.
A ja żółty.
To już łatwiej.
Podobny. No ale ja mam i tak mało postaci.
Bo nie ma pomarańczowy na zwykłym. Popatrz se.
No.
Gdzie ona miała?
Chodź, chodź.
No ona na rękawie ma. Dobra, gramy. Let's go. Ma nawet podobną ilość puszek. W jego postaciach. No.
Ej, ale w sumie ma też trochę ten. W beczce. Jak on się nazywał?
Bonnie.
Bonnie.
Gramy z Greyem.
On też ma trochę żółte.
Bo ja miałem pomarańczowe.
Sur! No nie, jestem w kocach! Ratunku! No. Ej, problem w tym...
Nie mogę atakować! Ma ten zasrany gadżet. Cordelius.
Ej, lagi mam! Nie mogę! Lagi mam.
Nie, raczej przegramy to.
No.
Jakimś dziwnym cudem, mimo że mamy lepszy skład.
A, uciekałem! Uciekłem! Nie!
Nie no, gdyby... Muszę... No, szkoda, że nie ma jakiegoś innego przy ściance. A ten jest nieogarnięty oczywiście. Czy się Blade nazywa? Blade to jest taki film ogólnie. Disneya. No nie, z Cordeliusem się sam bije. I mnie zabił.
O, dobra, to
No i ten się dopiero teraz obudził.
Co?
Serio? Grey. I by nami go zabił. No i ten Cordelius już szans nie ma.
No ty, gdzie tam uciekasz, chłopie? Chodź mi pomóc.
Nie mogłeś atakować.
Nie! No, gościu, co ty odwalasz?
Co?
Jaki głupek! Ale popatrz, czemu on ze mną nie poszedł? Tam z nim się bić.
Nie wiem. Dobra. Losujemy teraz dla pierwszego dla ciebie, drugi dla mnie.
Let's go. Dla ciebie będzie czarny.
O kurczę.
A dla mnie będzie czerwony.
Ej, mam idealnego.
No bo Bula.
No, Bull ma najwięcej. Bull ma w swoim skinie najwięcej czarnego.
No to wezmę sobie Dynamite'a. Nie, na gorącą strefę to sobie jakiegoś lepszego sobie wziąć zadymiarza.
Ty masz czerwonego? Wiem, ale ty masz czerwone?
No, wezmę sobie rozbójniczka Shelly.
O. Ej, to jest taki skład jakby ciemny, nie?
No.
A mimo, że ty miałeś czerwone, to ale ja zaliczam, bo ty masz tą sylwetkę na jakby podbródku.
No.
Czerwoną?
Chusteczkę mam. Chustę Shelly.
No. I jeszcze na włosy, szpinkę masz taką jakby.
No.
Nie wiem, jak to się nazywa, jak jakieś dziewczyny to oglądają, to napiszcie w komentarzach.
No nie, no. Taka zlana Wilów, która wszystkich otruwa.
No, najgorzej.
Najgorzej, że my mamy na daleko.
No.
Wszystko. Nie możemy w ogóle na strefę wejść. Tak mamy przesrane.
Chyba, że wbijam się w nich i po prostu mówię:
Ultem. A tobie się automatycznie ult ładuje, jak cię ktoś atakuje.
Jestem moim mną!
No bo ma takiego ulta.
Sterowałem! No, chyba sobie ktoś.
Dlatego z koksem.
Ej, wbijam się w nich.
Dobra, pokonasz i... Aha.
Jaką ja głupotę zrobiłem?
No kurde, aż pokonałem Tika, prawie bym ich obu załatwił. No i teraz już nadrabiamy.
Klaty. Jeszcze nie, jak jeszcze ten dymi, no to jeszcze ktoś mnie spowolnił, nie? Przez chwilę. Nie!
Żeśmy nadrobili, ale znowu tracimy.
No. Nie, znowu mną steruje, uciekajcie! Akurat mi się załadował ult, jak już była końcówka. Jak zginąłem.
No już za późno, nie ma szans.
Bijam! No. Nie.
Gramy na duo i koniec.
Duo, duo jest najlepsze.
Dobra, teraz
Losuję, ja przemieniam.
ja pierwszy, ty drugi. Losowanie. Przedostatnia runda. Fioletowy.
Ja?
Nie, ja.
Uff, szczęście.
Wyłaź mi z tej zasranej reklamy. A ty będziesz miał brązowy.
Boję się. Brązowy powiadasz.
W sumie Bull ma brązowy, bo ma strzelbę.
No dobra, ale ja chcę zrobić tak, żeby się nie powtarzało.
A ja mam fioletowy. Piper ma coś fioletowego? Nie ma.
I ci się liczy skóra?
Tak, fioletowy tak.
Albo czekaj, może nawet... Dobra, zdecydowałem się.
No rest for the wicked.
Ja mam fioletowy, bardzo ciężko. Penny ma u mnie fioletowy. Będziemy musieli uważać, bo mają Edgara.
No. Ale spokojnie, mam jakiś gadżet. Bo
Pomóż mi to niszczyć.
Leon od razu na nas idzie. I z góry ktoś jest. Ktoś jest na górze. No nie! A nie, to skrzynka była.
Zginąłem, uciekam.
Wiem, widzę, widzę. 9, 8, 7.
Ale to by się ładuje automatycznie ult.
Wiem, wiem, wiem.
Aż tak przesrane to nie masz.
O kurde.
No nie masz już ulta, możesz na kogoś wjechać.
No wiem, no ale otaczaj mnie. Znaczy nas, przepraszam, nas. Dednę, dednę. Nie, swojego, tego, sobowtóra zleci.
To nie jest sobowtór. To jest larwi, lary, larwi.
No nie dednę! Uciekaj. Ale czemu akurat wszyscy potem tam wszyscy zleci?
Nie wiem.
Czemu?
No i to że zginiemy. Dobra, ostatnia bitwa. I ostatnie losowanko.
Teraz dla mnie.
Ty będziesz miał pierwszy fioletowy, a ja mam drugi brązowy.
Fioletowy. Nie wiem co.
To ja mam bula fioletowy, brązowy.
Ej, idealnie!
They say she's too wrapped up in herself.
Przedtem miałem Wednesday, a teraz mam zwykły skin.
Hashtag haters.
Idealne, perfekto.
Czy Wednesday nie ma w Brawl Starsie?
Wiem, ale miałem skina przedtem do Wednesday.
Jaki Wednesday?
Znaczy jakby miałem do End, ale to było Wednesday.
No Emz.
Skin Wednesday taki.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ej, ona jest wampirem!
Tak nie jest wampirem.
No to zobacz na moją emotkę, jak wypuszczam. Zobacz na zęby.
Mortis jest tylko wampirem.
No to na to.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Widzisz?
Nie jest wampirem.
Allah zabiło mi! Uciekaj, del.
Mnie widzi w ogóle. Ona mnie widzi.
Odpuściła ci.
No.
Poszła sobie. A to ej, daleko to tam jest.
Mortis jeszcze tam jest.
Nie, tylko od Loch Ness jest. O nie! Nita! Nie! Widzi mnie, tata.
O kurde! No i zginąłem w chmurze, bo wjechałem na Tarę i tam poszłem. Uważaj, może mieć gadżet zamrażający.
Tata, co?
<laughs> Ta mała Tara.
Co to jest?
Co to jest za logika?
No. Co oni się tam do mnie wrócili? Znowu są. O nie, tam.
Co jest? Ta Nita ma 11 aż. No i ona mnie ma na trzy hity.
Nie, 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 nie.
I uciekamy.
Uciekamy.
O kurde, znowu ten sam błąd!
Nie!
Znowu ten sam błąd, czyli w krzaki. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba i wpadajcie na poprzedni. No na razie.